Przytul się do mnie. Jesteśmy tacy delikatni, aż strach. Oczy z niebem i łąką chroni powieka z bibułki. Nóż wchodzi w brzuch łatwiej niż chleb, a krew przy nieostrożnym ruchu kierownicy wyfruwa jak spłoszony ptak. Nasza płeć meduza wyrzucona na brzeg tylko przez chwilę wilgotna. Wszystko w nas jest bardziej kwestią czasu niż w przypadku cegieł, a nawet kruchego szkła. Kamień posiada nad nami druzgocącą przewagę. Więc przytul się do mnie. Tylko czułość idzie do nieba. Zawsze piszę przy muzyce. Ona musi być łagodna i taka optymistyczna, która tworzy taką falę wewnętrzną.
Jak pan widzi rolę tego kobiecego pierwiastka jako poeta, jako pisarz w dzisiejszym świecie?
Myślę, że jesteśmy w trakcie właściwie wielkiej rewolucji obyczajowej, to znaczy to wyjście kobiet z tych swoich ograniczeń, z tej niewoli nawet można powiedzieć, w której były w różnych epokach, wyjście na scenę i pełnoprawność już właściwie to prawie się stało już faktem, są jeszcze rzeczy do odrobienia, ale tego nie ma już tak dużo. Ten pierwiastek kobiety jest, kobiecy jest strasznie ważny. No on, poezja na przykład jest kobietą moim zdaniem. Polska jest kobietą też, tak naprawdę jest bardzo kobieca. Ja kiedyś tylko miałem dyskusję z Maćkiem Zarembą, który jest słynnym, słynnym szwedzkim eseistą od, od jakiegoś czasu i on na przykład uważa, że Polska jest kobietą, a Szwecja jest mężczyzną. W Polsce te kobiety paradoksalnie zawsze były ważne. Jak się patrzy na polską historię, na polską literaturę, która jest świadectwem często jakichś historycznych zdarzeń, to ta rola kobiety była jednocześnie ważna.
Czy sądzi pan, że jesteśmy w jakimś takim ważnym punkcie w naszym kraju w związku z tym, że kobiecość znowu jest na sztandarach?
W Polsce sytuacja jest o tyle specyficzna, że nie ma jednej Polski, są dwie Polski, może trzy. Jest ta Polska prawicowo-konserwatywna, jest liberalna i jest ta obojętna. I ten biegun między tą prawicową a liberalną, te bieguny są naprawdę bardzo odległe w tej chwili. Ta cała kwestia przerywania ciąży, to decydowanie przez mężczyzn konserwatywnych o tym, czy kobieta może decydować o swoim ciele, to to jest dosyć specyficzna rzecz w Europie, prawda? Ale ja uważam, że to jest taka, że to jest chwila z punktu widzenia historii, to nie będzie trwało długo. Zresztą widzimy, jaki jest opór i i że młode pokolenie się rewolucjonizuje jednak i się buntuje. Ten bunt też będzie cenny. To jest kwestia kilkunastu lat, kiedy to się radykalnie zmieni. Mi się wydaje, że to nawet może przyspieszyć paradoksalnie te zmiany obyczajowe. To, że, to, że jest opór, prawda? To, co się dzieje w Polsce, jest opór przeciwko równouprawnieniu i w gruncie rzeczy ta konserwatywna Polska uważa, że właśnie miejsce kobiety jest w kuchni. Tak, ta obyczajowość się zmieniła bardzo, ale tak naprawdę to, to jest takie myślenie. Część tych odruchów, takich refluksów konserwatywno-prawicowych, które widać trochę w całym świecie, wynika właśnie z, tym, z tego lęku przed szybkością zmian, że, że taki jest odruch obronny u ludzi, którzy mają bardziej zamknięte myślenie. Odwołuje się do jakiejś wyidealizowanej przeszłości, że kiedyś było lepiej, co jest nieprawdą, bo nigdy nie było lepiej. Wydaje mi się, że jednak ten liberalny duch to jest duch obecnego czasu. Jest takie pojęcie jak duch czasu. Duch czasu jest potęgą i te siły konserwatywne w Polsce występują przeciwko duchowi czasu, ale duch czasu jest zawsze silniejszy, także to nie da się płynąć pod prąd tej wielkiej rzeki, która i tak płynie w kierunku liberalnym, moim zdaniem. Sam jestem liberałem, więc też bronię tej postawy i, i, i próbuję być optymistą.
Na co dzień pan obcuje z tą kobietą, którą jest poezja. To y, można powiedzieć, że jest pan y, bardzo odważny i bardzo otwarty na to, co ona panu przynosi.
Ja myślę, że we mnie ten pierwiastek kobiecy jest dosyć mocny. Mam też różne męskie cechy na pewno, ale też mam sporo kobiecych. To zresztą w przypadku artysty to jest nieuchronne, mi się wydaje. <clears throat> No bo nie tylko poezja, sztuka w ogóle jest kobieca ze swojej istoty. Kobiety mają teraz, mi się wydaje, mają trudno, ale mają jednak może nawet łatwiej niż mężczyźni, że łatwiej jest zdefiniować teraz bycie kobietą, natomiast model męski jest w rozsypce. Kobiety o wiele bardziej od mężczyzn uczestniczą w kulturze. Jak, jak są spotkania takie jak tutaj, kiedy jest, jest publiczność, to gdyby policzyć, to na tych spotkaniach siedemdziesiąt procent to są kobiety.
Jaka jest relacja między sztuką a miłością? Czy jedno bez drugiego nie może istnieć?
Miłość jest często tematem sztuki, dlatego że to jest niezwykłe uczucie, jedno z może najbardziej takie cenne i bardzo ludzkie. Ale mi się wydaje, że w przypadku sztuki może bardziej ważna jest czułość. Czułość, która jest pochodną miłości. Ja zresztą bardziej cenię czułość od, od miłości. Czułość mi się wydaje czymś bardziej trwałym. Miłość jest takim uczuciem, które zwykle wybucha i ma wąski, wysoki płomień. Ja kiedyś wydałem taki tomik, tylko czułość idzie do nieba, pod takim tytułem. I zawsze dużo pisałem i mówiłem o czułości. Czułość to jest szerokie pojęcie, dotyczy bardzo wielu dziedzin. Ktoś, kto nie doznawał czułości w dzieciństwie, będzie miał duży problem z kochaniem potem.
One są od siebie zależne, to znaczy czułość jest właśnie podglebiem miłości, a z drugiej strony miłość też tworzy czułość. Jest taki piękny wiersz Norwida. Czułość bywa jak wojen pełen krzyk, jak szemrzących źródeł prąd, jak wtór pogrzebny, jak plecionka długa z włosów blond, na której wdowiec nosić zwykł zegarek srebrny. To jest naj, najładniejszy wiersz o czułości, jaki, jaki znam.
Chciałam trochę podpytać pana o, o, o charakterystykę pracy artysty. Czy ona jest ściśle związana z miłością i z pasją?
Myślę, że może być artysta, który nie potrafi kochać, który jest wybitnym artystą. Pasja oczywiście jest potrzebna, dlatego że ona daje siłę i wytrwałość, która jest też bardzo ważną cechą artysty. Trzeba być również wytrwałym w tym, co się robi. Ludzi zdolnych jest bardzo dużo na świecie. Często o tym nie wiedzą, a wygrywają w jakimś sensie ci, którzy są wytrwali. I czyli mają pasję. Wytrwałość i pasja są ze sobą y, pokrewne. Uprzeć się przy czymś, być wytrwałym w jakiejś sprawie. Nie każdy ma z góry dany talent. Czasami trzeba ten talent jakby stworzyć i być w tym wytrwałym. Jeżeli się bardzo czegoś chce, to się to na ogół osiąga, ponieważ większość ludzi nie potrafi bardzo chcieć. Ten stan tworzenia sztuki jest takim niezwykłym stanem. Ja nie wierzę w natchnienie. Kiedyś to było takie pojęcie modne. Mówiono dużo w okresie romantyzmu, szczególnie o natchnieniu. Ja bardziej wierzę w wytrwałość, to znaczy natchnienie przychodzi wtedy, kiedy się usiądzie. I wtedy ono przychodzi czasami, czasami nie, ale na to, co nazywano natchnieniem, to jest pewien stan umysłu, który, który jest połączeniem różnych prawdopodobnie czynników.
Jeżeli chodzi o wytrwałość, to niedawno ukończył pan dzieło, które wytrwale tworzył pan przez bardzo długi czas. Czyli musiał się pan wykazać cierpliwością, wiarą i chyba miłością, żeby to skończyć.
No tak, ale były też upadki. Ja to pisałem tą książkę kilkadziesiąt lat. Rzeczywiście właściwie zbierałem materiał przez bardzo wiele lat. To jest taka historia domu, gdzie mieszkali pisarze po wojnie, na ulicy Iwickiej osiem A. Tytuł tej książki Dom pisarzy w czasach zarazy. I to jest historia tego domu jako budynku, historia mieszkańców, taka saga rodzinna, bo moi rodzice w tym domu mieszkali. To jest taka historia, która była bardzo trudna do napisania, bo to są losy kilkunastu osób, bardzo znanych kiedyś pisarzy. Taki stalinowski pomysł, żeby pisarze mieszkali w jednym domu. Pisałem to rzeczywiście z pasją, ale ja nie bardzo miałem formę na tą opowieść i miałem już chwilę załamania. Siedziałem na trzech skrzyniach materiałów, które były świetne. Ja też jestem nie tylko poetą, prozaikiem, też trochę reporterem i dziennikarzem, więc miałem poczucie, że to jest świetny temat taki, na taki reportaż historyczny. Skończyłem tą książkę niecały rok temu. Oczywiście od razu się otwierają nowe przestrzenie i nowe pola i muszę coś nowego napisać i męczy mnie, że nie mam pomysłu na jakąś nową książkę. Forma opowiadania to jest w ogóle ważna rzecz. Trzeba mieć formułę na własne życie też. To jest jedna z większych, jedna z ważniejszych rzeczy, żeby mieć formułę, pomysł na swoje życie. Taki element miłości, mi się wydaje, takiej satysfakcji miłosnej jest po napisaniu wiersza. To w przypadku poezji bardziej występuje, że i tak jest nagle poczucie, że coś, kiedy się pisze wiersz, że coś zaskoczyło, że to jest to. I to jest takie uczucie niemal magiczne, prawda, że, że ja czasami, jeżeli mi wiersz wyjdzie, to może być moje złudzenie, że on jest dobry, ale takie, mam takie przekonanie. To jest tak trochę, jakby ktoś za mnie to zrobił. Stąd był pomysł na istnienie natchnienia, czyli jakiejś siły wyższej, która, która daje taką możliwość, żeby napisać coś, co jest w jakimś sensie lepsze ode mnie i mądrzejsze ode mnie. Książki są często mądrzejsze od autorów, dzieła sztuki są mądrzejsze od artystów. One są powyżej jakby, czyli to są te ukryte przestrzenie w nas, które trochę za nas pewne rzeczy robią. Kiedy dobrze mi się pisze, zawsze mam wrażenie, że ktoś pisze trochę za mnie, że ktoś mi pomaga, ktoś, kto jest mądrzejszy ode mnie i na pewno ode mnie dużo zdolniejszy. Jest bardzo ciekawa zależność między przypadkiem a koniecznością. To zawsze mnie to fascynowało. Co jest przypadkiem, a co jest koniecznością, bo wydaje się, że wszystko jest przypadkiem. Każda nawet mała rzecz wpływa na losy człowieka i też na losy świata. To jest to słynne powiedzenie, że ruch skrzydeł motyla w Australii ma wpływ, prawda, na losy świata.
Mhm.
Ale gdyby tak było, to życie byłoby właściwie bez sensu. Wszystko byłoby przypadkiem. Z drugiej strony, gdyby wszystko było koniecznością, też byłoby życie bez sensu. I tutaj dochodzę do tego, co jest dla mnie ważne, że jest być może coś trzeciego, czego my nie rozumiemy, co, co, co nie jest ani przypadkiem, ani koniecznością. Jest, jest jakąś tajemnicą, która powoduje, że rzeczy dzieją się tak, jak, tak, jak się dzieją.
Ja na swój własny użytek mówię, że przypadkiem tłumaczymy rzeczy, których inaczej nie umiemy wytłumaczyć i to by rzeczywiście było zgodne z pana trzecim pojęciem, którego nie znamy może.
Czym jest dla artysty, dla pana codzienność?
Codzienność jest, jest moim głównym pokarmem. Ona jest niezbędna właściwie dla mnie, ponieważ ja uprawiam różne gatunki. Ja też piszę pięć felietonów w miesiącu. Potrzebuję ogromnej ilości materiału, jakichś bodźców, więc teraz w okresie zarazy jestem bardzo biedny, bo mam tych bodźców mało. Teraz potrzebuję pomysłu na nową powieść, którą próbuję pisać, a jako że nie mam pomysłu na powieść, to piszę takie mini opowiadanka. Ale jak są mini opowiadanka, to każdy mini opowiadanko musi mieć inny pomysł, więc skąd brać te pomysły? Jestem trochę zaszczuty przez pomysły. Codzienność przynosi oczywiście różne tematy i to jest też ten przywilej artysty, że potrafi w tym śmietniku codziennym znajdywać perły i różne cenne przedmioty, których większość ludzi nie widzi.
Mówiliśmy o kobiecości i męskości, o tym balansie pomiędzy tymi pierwiastkami. Ja chciałam odnieść się do pana książki. Książki, która właściwie w formie swej już jest złożona z tych dwóch pierwiastków. Kolonia karna. Jak to się pisze książkę z dwóch punktów widzenia?
No to była książka karkołomnie trudna dla mnie, ale jednocześnie miałem wielką radość z pisania tego. To jest taka historia małżeństwa, kilkunastu lat małżeństwa z punktu widzenia mężczyzny i kobiety. Także musiałem się wcielić w kobietę, co okazuje się, że jest trudne, ale możliwe, bo, bo mamy w sobie ten pierwiastek też my mężczyźni żeński, u mnie może on jest nawet dosyć mocny. I to jest, to jest taki trochę horror małżeński. Miałem pomysł, żeby zgromadzić wszystkie okropne rzeczy na temat małżeństwa w jednej opowieści. To jest widziane z dwóch punktów widzenia, czyli męskiego i żeńskiego. Ona oczywiście go głównie obwinia o wszystkie, prawda, rzeczy, on z kolei nią. Także na to samo patrzą inaczej, bo tak jest, że nie ma jakby jednej prawdy. No, każdy widzi ją na ogół jakoś trochę inaczej, nawet jeżeli nie zupełnie odmiennie, to z różnymi odcieniami. I oczywiście w przypadku tej żeńskiej części trochę mi kobiety różne pomagały, zwracałem się o pomoc, o jakieś podpowiedzi, żeby tak się do końca wczuć w tą rolę, rolę kobiety.
Mhm.
W każdym razie, kiedy się czasami kłóciłem z żoną, to mówiłem, poczekaj, poczekaj, muszę to zapisać. To jest przywilej artysty wielki, że ze swoich nieszczęść robi temat. Tak jak robiłem temat ze stanu wojennego, pisałem bardzo dużo wierszy wtedy, które były wówczas popularne i też z różnych swoich problemów, nawet z depresji. Teraz akurat jest okej, ale miałem bardzo złe okresy i też napisałem książki, dwie książki o depresji. Rzeka podziemna, taka powieść o depresji. Napisałem taki poradnik, osobisty przewodnik po depresji. Myślę, że to jest książka, która może być cenna dla osób, które mają doświadczenie z depresją. Szczególnie, że to po raz pierwszy kogoś trafia, to to jest takie poczucie, że to jest jakiś niesamowity świat, jakiś obóz koncentracyjny. I jeżeli my wiemy, jak się poruszać po tym obozie, to jednak jest dużo łatwiej przez to przez to przejść. Więc ja właśnie ze wszystkiego robię temat. To już jest taka moja taktyka życiowa. To jest też coś, takie przesłanie dla młodych, że trzeba mieć pomysł na swoje nieszczęścia, jak sobie z nimi radzić.
Chciałam spytać pana o jeszcze jedną miłość, a może związek bardziej. Jak wpływa na pana, jakie ma znaczenie dla pana miejsce, w którym pan żyje, czyli pana mała ojczyzna, w której się właściwie w tej chwili znajdujemy, bo to nas też połączyło spotkanie w Wawerskim Centrum Kultury, które ma pan, jak sam wspomniał na początku, kilka kroków od domu. Czym jest dla pana pana mała ojczyzna?
Jesteśmy zwierzętami terytorialnymi. My tworzymy taką mapę w ogóle tych ciepłych miejsc. Tutaj na tym rogu ulicy się z kimś spotkałem, tu są okna ludzi, których znam albo którzy kiedyś tam mieszkali. Nawet to nasze spotkanie dzisiaj i rozmowa też powoduje, że ta sala widowiskowa i ten Dom Kultury też nabywa pewnych cech, że się staje takim ciepłym miejscem, miejscem jakiegoś wspomnienia. Więc jako, ja tu mieszkam gdzieś od dwunastu lat i, i tak już tą okolicę poznałem i też mi się wszystko zaczyna kojarzyć. Tutaj jest sklep rybny, Kaszubka go prowadzi, która ma podobne poglądy polityczne jak ja, to wszystko wiemy, prawda? Jest zakład samochodowy, no, gdzie mam już tradycję leczenia swoich samochodów. Jest warzywny sklep, to akurat wiem, że właścicielka ma inne poglądy polityczne niż ja. Jest kiosk, gdzie kupuję gazety, no, apteka, kojarzę już tych ludzi, którzy prowadzą tę aptekę, fryzjer, już tam stary fryzjer przestał tam strzyc, ale jest nowa fryzjerka. To wszystko powoduje, że, że ta okolica staje się taką mapą pełną pulsujących, ciepłych miejsc. Bez głowy. Straciłem głowę dla ciebie i chodzę teraz sercem na dłoni, zupełnie wybebeszony. Teraz wszystko jest w twoich rękach, moja radość i męka, głowa, serce, jelita. Gdziekolwiek jestem, czuję, że mnie czytasz jak otwartą książkę. Potem zamykasz, kładziesz na nocnym stoliku i beze mnie zasypiasz.